Cześć, wracam do Was po dłuższej przerwie, bo niestety dopadła mnie infekcja gardła, ale skoro już mogę mówić, to dzisiaj opowiem Wam o utopcu. Utopca nazywano też topnikiem lub topielcem. Jak większość słowiańskich stworów, ta bestia miała wiele różnych nazw i widzicie je teraz na ekranie. Pod tymi wszystkimi imionami kryła się jednak ta sama złośliwa istota, choć detale w jej opisie mogą nieco się różnić w zależności od regionu, to zajmowała się ona tym samym, mianowicie topieniem ludzi. Skąd brały się utopce? Na ten temat istnieje kilka teorii. Najbardziej oczywista mówi o tym, że utopce powstawały z dusz osób, które same się utopiły. Działo się tak zazwyczaj, kiedy utopienie nie było przypadkowe, ale było efektem działań wodnika, utopca lub samego utopionego. W późniejszych czasach, kiedy zawitało do Polski chrześcijaństwo, utopce stały się dziełem diabła. To on miał topić ludzi, a potem powoływać ich do drugiego, przeklętego życia. I tutaj, tak jak w przypadku strzyg, pojawia się motyw drugiej duszy, ponieważ to właśnie ta druga dusza miała kierować działaniami utopca po śmierci. Inne teorie mówią o tym, że utopce powstawały z poronionych płodów, szczególnie takich, które zostały usunięte przez swoje niedoszłe matki. Ale nawet narodzone dziecko mogło zostać utopcem, jeśli było nieślubne, nieochrzczone lub przeklęte przez matkę. Jak się pewnie domyślacie, ten motyw z nieochrzczeniem czy brakiem ślubu to już jest bardziej wpływ wierzeń chrześcijańskich. Utopiec powstawał również wtedy, kiedy utonęła kobieta brzemienna. Taki utopiec miał ciekawą słabość. Można było go złapać i pozbawić mocy. Za takie łapanie trzeba było się brać, kiedy utopiec wyszedł na brzeg, żeby się wygrzać w słoneczku. Należało wtedy złapać go za średni palec, ale nie jestem pewna, czy chodzi o średni w sensie środkowy, czy może średni pod względem długości. Trzeba byłoby to sprawdzić w praktyce. W każdym razie, jak się go za ten średni palec złapało, to utopiec tracił swoją moc. Niektóre podania przypisują utopcom bardziej romantyczne pochodzenie. Miały być one aniołami, które zostały strącone z nieba, ewentualnie duszami pokutujących grzeszników albo duszami samobójców, którzy wylogowali się z tego świata przez utopienie. Co ciekawe, ten rodzaj utopca miał bać się grzmotów, ponieważ grzmoty przypominały mu o strąceniu z nieba na ziemię. Podejrzewam jednak, że motyw anielsko-grzeszny pojawił się znacznie później, to znaczy po przybyciu chrześcijaństwa, które bardzo lubiło przerabiać sobie rodzime straszydła na swoją modłę.
Ale żeby było jeszcze ciekawiej, to topielce mogły powstawać same, bez niczyjej ingerencji. Powstawały takie z piasku zebranego na dnie jeziora. Opisy topielców były różne. Niektóre podkreślały ich potworność, inne koncentrowały się na ich zmiennokształtności, a jeszcze inne bardzo dużo czerpały z opowieści o wodnikach. Według niektórych podań utopce, które powstały z ludzi, były białymi zjawami albo widmami o mglistej postaci. Z kolei inne podania mówią o wysokich, chudych, człekokształtnych stworach, o oślizgłej, zielonkawej skórze i długich, ciemnych włosach. Te utopce zazwyczaj ociekały wodą i miały skórę pokrytą mułem. Takie opisy oślizgłych, bladych stworów najbardziej odpowiadają temu, co dzieje się z ciałem człowieka, które długo przebywało w wodzie i bardzo możliwe, że stąd właśnie takie przedstawienie utopca się wzięło. Ale oczywiście nie jest to takie proste, bo utopce również przedstawiono bardziej jako istoty magiczne czy nadprzyrodzone. Jak już wspominałam, utopcom często przypisywano zmiennokształtność. Przybierały one wtedy postać młodego myśliwego, przystojnego panicza albo eleganckiego wieśniaka. Takie utopce miały ponoć ponadzmysłową urodę i bardzo piękny głos, a jeśli akurat nie chciały być atrakcyjne, to mogły przybrać postać obrzydliwego karła albo małego chłopczyka. Czasem utopiec przyjmował też formę starego mężczyzny, sinego kawalera albo istoty nieokreślonej płci. Utopce czasem były też bezpostaciowe i to, że są w jakimś miejscu, można było poznać tylko po tym, że toną tam ludzie. W wielu podaniach utopiec miksuje się z wodnikiem, który raczej pierwotnie był bardziej bóstwem wodnym niż demonem. Oczywiście jako bóstwo taki wodnik bywał niebezpieczny i bardzo złośliwy. Miał jednak inne, większe moce niż pospolity utopiec. Taki zmiksowany z wodnikiem utopiec był bardziej rybi lub żabi. Taki utopiec był niski, zielony, z rybimi, wyłupiastymi oczami. Miał ciemne, długie włosy, zielone zęby, pomarszczoną twarz i błony między palcami. Zdarzało się, że taki utopiec miał kopyto końskie zamiast stopy i to tylko na jednej nodze, na którą zresztą utykał. Zdarzało się też, że miał skrzydła, co przypisywano jego rzekomemu anielskiemu pochodzeniu. Nie wiedzieć czemu taki utopiec najbardziej lubił kolor czerwony i bardzo często nosił ubranka w tym kolorze, a na głowie miał zwykle czapkę zwaną ancuszkiem lub magierką.
Inny inspirowany wodnikiem utopiec przypomina ubraną na czerwono żabę. Ten utopiec lubi palić fajkę, a cybuch tej fajki zlokalizowany jest zawsze w okolicach jego krocza. Również sam cybuch tej fajki ma kształt nieobyczajny i zapewne domyślacie się już jaki. Podpowiem tylko, że wygląda jak to, gdzie jest zlokalizowany. Ten utopiec ma bardzo ludzkie zwyczaje, na przykład zimą gotuje sobie kawę. Na Śląsku mówią, że jak kładą się mgły, to znak, że utopiec warzy kawę. Jak takiemu utopcowi w nocy jest zimno, to popija sobie gorzałkę i podśpiewuje. Ten utopiec też jest zmiennokształtny i potrafi przybrać postać żaby, kaczki, ryby i konia. Przy okazji jest bardzo złośliwy i mściwy. Dla odmiany u górali żywieckich utopiec paradował na golasa, ewentualnie nosił kuse, pstrokate odzienie. Był mały i lubił grzać się w słońcu. Kiedy czekał na swoją ofiarę, to siadał na kamieniu albo na liściu, który wystawał z wody i cedził wodę przez palce, żeby zabić nudę. W okolicach Cieszyna utopiec przedstawiany jest jako mały chłopiec ubrany w czerwone spodenki, zielony kabot i oczywiście czerwoną czapeczkę. Ten utopiec chłopiec siadywał sobie na wierzbie, gdzie suszył chusty i chusteczki. Przedstawiano go również jako czarnego panoczka, któremu z lewej poły kapoty kapała woda. Umiał przemieniać się w czarnego psa i czarną kurę. Jeśli ktoś zbliżył się do takiej kury utopca, to ona z niewiadomych przyczyn z dzikim kwokaniem rzucała się do wody. Czasem taki utopiec z nudów udawał pręt zagięty w obręcz. Kiedy ktoś schylił się po ten pręt, to pręt utopiec skakał do wody. Według niektórych opisów utopce mają palce z lodu, szkła albo przejrzystego kryształu. Nie mogą mieć dzieci, dlatego chętnie je porywają do wody, ale nie po to, by je zabić czy utopić, ale po to, by zabrać je do siebie. Porywają również osoby starsze, ale robią to po to, żeby mieć z nich służbę. Ten szklanopalcy utopiec to według podań bardzo przystojny i elegancki mężczyzna. Ma również towarzyszkę, która też jest bardzo wytworna. Czasem taka para utopców wybiera się do miasta czy na wieś między ludzi. Łatwo ich wtedy poznać, ponieważ cały czas kapie z nich woda i tam, gdzie staną, pojawia się spora kałuża.
Te utopce mają w zwyczaju wabić dzieci czerwonymi wstążeczkami rozwieszonymi nad wodą. Kobiety natomiast wabią czerwonymi pończoszkami. Ten rodzaj utopca jest bardzo dystyngowany i zamieszkuje podwodne dwory zrobione z marmuru ze złotymi oknami i drzwiami. Szczególny rodzaj utopców zamieszkuje jezioro Gopło. Te utopce z Gopła są wysokie, blade i złotowłose. Czasem można je spotkać, kiedy pływają po jeziorze. Wtedy rozpuszczają swoje długie złote włosy, które zazwyczaj noszą zaplecione w warkocz. Ponoć kiedy pływają, przypominają stado łabędzi. Bardzo często widać je w grupach. Kiedy robi się zimno, to te utopce na swoje złote grzywy zakładają złote czapeczki, a te czapeczki wyglądają jak światło gwiazd odbite w wodzie. Te utopce z Gopła zwykle trzymają się razem, ale rozdzielają się po to, by się pożywić, a żywią się one światłem księżyca. By się tym światłem księżyca pożywić, utopce otwierały usta, a kiedy światło księżyca do nich wpadało, to ich włosy świeciły tak jasno, że ludziom wydawało się, że widzą ognie płonące na wodzie. Również bałtyckie utopce były wyjątkowe. Te miały zielone włosy i brody, kołysały się na falach i śpiewem wabiły dziewczęta, które potem wciągały w głębiny do swoich kryształowych grot. Na temat tego, kiedy pokazują się utopce, istniało kilka różnych teorii. Według wierzeń dotyczących utopców, które pokutowały za grzechy, te mogły wyjść z wody dopiero po zmroku. Kiedy zbliżał się świt, te utopce musiały szybko wracać do wody. Inne podania mówią o tym, że utopce pokazują się tylko w trakcie nowiu, co oczywiście kłóci się z tymi historiami, które mówią o utopcach żywiących się światłem księżyca. Według niektórych podań utopce wychodziły z wody w samo południe, żeby wysuszyć sobie pierzynę. Oczywiście nie miało to za wiele sensu, bo jak utopiec znowu wskoczy do wody, to pierzyna mu przecież zmoknie, ale utopiec się tym nie przejmował, bo czas suszenia wykorzystywał na grzanie się w słoneczku albo podskakiwanie po brzegu. Co ciekawe, w ogóle bardzo często pojawia się motyw utopca wygrzewającego się w słońcu, co stoi w sprzeczności z historiami o utopcach jako stworach nocnych. Wynika z tego, że nigdy nie możemy bezpiecznie czuć się nad wodą, ale utopce nie zawsze trzymają się wody, czasami chodzą między ludzi. Wtedy jednak łatwo je poznać, bo cały czas kapie z nich woda. Skoro już wiemy, jak wyglądają utopce i gdzie można je spotkać, to zajmijmy się teraz tym, co utopce robią najczęściej.
Wszyscy wiemy, że utopce topią ludzi, ale dlaczego? Oczywiście te najbardziej pospolite utopce prawdopodobnie robią to, żeby zasilić szeregi swojej podwodnej armii, ewentualnie z czystej złośliwości. Ale niektóre utopce mają bardziej ambitne cele. Uważano czasem, że utopiec jest utopcem, póki nie utopi kogoś innego. Te wierzenia szczególnie dotyczyły utopców, które powstawały z dusz grzeszników. Musieli oni zabić kogoś, najlepiej jakiegoś niecnego człowieka, aby ten zajął ich miejsce. W jakiś pokrętny sposób ten akt morderstwa mazał grzechy utopca i ten mógł iść do nieba. Oczywiście utopce najczęściej atakowały ludzi, którzy pływali, kąpali się albo przeprawiali przez wodę. Często pojawiały się w miejscach, w których wcześniej ktoś utonął. Bardzo możliwe, że były to lokacje, w których one same zakończyły swój żywot. Trzymanie się z dala od zbiorników wodnych niestety nie gwarantowało nikomu bezpieczeństwa, utopce bowiem potrafiły wabić do siebie ludzi. Czasem używały do tego wyglądu, stąd ich przemiany w przystojnych młodzieńców. Innym razem posługiwały się przedmiotami, jak na przykład wcześniej wspomnianymi czerwonymi pończoszkami. Potrafiły też wzbudzić w kimś bardzo silną tęsknotę za wodą. Uczucie to było tak mocne, że ofiara nie potrafiła się mu oprzeć. Sama wchodziła do wody, w której niestety kończyła swój żywot. Według wierzeń z Tarnowskiego i Rzeszowskiego, jeśli ktoś był przeznaczony utopcowi, to w dzień, w którym miał się utopić, nawet jeśli trzymał się z dala od wody, to i tak umierał, ale w innym miejscu. Ale utopce nie ograniczały się do atakowania ludzi. Pod wodę wciągały również zwierzęta oraz wozy, które przeprawiano na drugi brzeg. Co ciekawe, podobnie jak południce, utopce również lubiły zagadki. Im trudniejsze, tym lepsze. Nie znosiły jednak, jeśli ktoś oszukiwał, dlatego takie osoby od razu zabijały. Utopce nie były bardzo wybredne, jeśli chodzi o wybór miejsca zamieszkania. Mogły mieszkać w rzekach, stawach, ale także w rowach przydrożnych, studniach czy kałużach. W niektórych podaniach utopiec nie jest ani dobry, ani zły. Tego rodzaju utopiec nie tylko topi ludzi, ale czasem wybawia ich z wodnych opałów. Utopce przyjazne zdarzają się najczęściej w mitologii śląskiej, gdzie utopce czasami ostrzegały ludzi przed niebezpieczeństwami, szczególnie tymi pogodowymi, jak burza czy grad. Co ciekawe, ten rodzaj utopca potrafił także chodzić po powierzchni wody. Jeśli w tych historiach znajdziemy negatywnego utopca, to zazwyczaj polował on na pijaków albo tak zwane latawice.
Według niektórych podań utopce miały władzę nad żywiołem wody, mogły wywoływać wiry, a także zalania pól, łąk czy gospodarstw. Poza topieniem ludzi utopce robiły też inne rzeczy, na przykład wygrzewały się na słońcu lub iskały. Niektóre utopce zwiastowały śmierć, wychodziły wtedy po północy na brzeg jeziora czy tam innego zbiornika wodnego i klaskały w dłonie. Czasem samo zobaczenie utopca było niebezpieczne, bo mogło doprowadzić patrzącego do pomieszania zmysłów. Utopce w Polsce można było spotkać między innymi nad jeziorami Augustowskimi, nad jeziorem Gopło czy Starym Bugiem. Oczywiście miejsc takich jest więcej, więc listę zamieszczam Wam na ekranie. Przed utopcem trudno było się bronić, ale można było próbować. Czasem takim stworom składano ofiary ze zwierząt, na przykład z konia. Składaniu takiej ofiary towarzyszył cały rytuał. Kupowano konia bez targowania się o cenę. Potem zwierzęciu namaszczano głowę miodem, przywiązywano mu do szyi dwa kamienie młyńskie, a następnie zwierzę topiono. W niektórych miejscach na ofiarę dla utopca przeznaczano kurę. Miała ona zastąpić osobę, która w tym roku powinna była się utopić, by nakarmić żywioł wody. Z tym karmieniem żywiołu wody w ogóle wiąże się bardzo makabryczne przekonanie. Otóż według tego przekonania nie można było ratować osoby, która się topi, ponieważ osłabia to żywioł wody. Jak osłabia? Ano zabiera jej jedzenie. Żeby woda nie zgłodniała, to w ogóle czasem składano jej ofiary. Zazwyczaj był to chleb, sól, jagnię albo kura. Takie ofiary zazwyczaj składano w okresach suszy lub powodzi, ale także podczas przeprawy przez wodę czy budowy mostu lub grobli. Zostawmy jednak teraz wodę i wróćmy do utopców. Żeby im się nie narażać, należało okazywać im szacunek poprzez zdjęcie czapki tam, gdzie utopiec mieszkał. Nad utopcem można było zapanować poprzez użycie zaklęcia. Trzeba było na głos wypowiedzieć słowa flis, mlis, klis. Jeśli ten stwór już nas złapał, to trzeba było zadać mu bardzo trudną zagadkę, a potem uciekać, kiedy utopiec będzie zastanawiał się nad rozwiązaniem. Najprościej było jednak unikać zbiorników wodnych, szczególnie w okresach, w których utopiec był najbardziej aktywny, czyli przed pierwszą wiosenną burzą i przed nocą kupały. Podobne przekonanie zachowało się w kulturze ludowej. Wierzono bowiem, że święty Jan musi ochrzcić zbiorniki wodne w noc letniego przesilenia, by te stały się względnie bezpieczne.
Jak widzicie, niektóre z tych zakazów były całkiem sensowne, bo zabraniały kąpieli w najbardziej niebezpiecznych okresach, czyli na wiosnę, kiedy rzeki są najbardziej rwące po roztopach. Po przyjściu chrześcijaństwa do arsenału broni przeciw utopcom dołączyła woda święcona. Tą wodą święconą należało utopca polać, a wtedy on się rozpuszczał. Kiedy utopiec się rozpuszczał, to śmierdziało siarką, co oczywiście sugerowało jego piekielne pochodzenie. I tym diabelskim akcentem kończymy dzisiejsze spotkanie. Chciałam jeszcze opowiedzieć Wam o topielicach, ale niestety moje gardło już nie domaga, dlatego nagram Wam o nich osobny, krótki filmik. Tymczasem uważajcie na siebie w pobliżu wody, niezależnie od tego, czy mieszkają tam utopce, czy nie. Trzymajcie się ciepło i nie dajcie się infekcjom. Nie zapomnijcie o lajkach, komentarzach i subskrypcjach. Do zobaczenia wkrótce. Pa!